Chwalony Jezus Chrystus. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa, zobaczcie, światło zeszło, światło. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach Matki Jego Maryi z Józefem
zamieszkali razem. Znalazła się za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym.
Nie słychać. Nie słychać.
Poczekamy chwilę, bo fazę zabrali. Ja sobie poradzę. Słuchajcie, to czekając na prąd zaśpiewamy. Wśród nocnej ciszy
głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie,
z wszystkimi znaki
danymi sobie, jako
Bogu cześć mu dali, a witając zawołali
wielkiej radości.
Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali
wielkiej radości.
Ach, witaj, Zbawco,
dawno żądany,
tyle tysięcy lat wyglądany, na Ciebie,
króle prorocy czekali,
a tej nocy nam się objawił. Na Ciebie, króle prorocy
A tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz,
padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina. Bo chcieliśmy zacząć bez kolędy i dlatego tak. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić się potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem... Pozwólcie, Szanowni Państwo. Kochani moi, gdy z Maryją oczekujemy we mszach świętych roratnich na wschód słońca prawdziwego. I pomyślałem sobie też dzisiaj o Ewangelii, jak Maryja udała się do Elżbiety. Niektórzy mówią, że udała się dlatego, żeby jej pomagać, ale tak naprawdę ona chroniła się przed złymi ludźmi u Elżbiety. Chroniła się przed złem, które chciało i prześladowało ją i jej dziecię. Uciekła do Elżbiety i tam znalazła spokój. Kochani moi, ten adwent, ten czas, to słońce, które wschodzi, słońce i jasność Boga, uciekajmy do jasności Boga. Przed tym wszystkim, co nas czasami zupełnie niesłusznie atakuje, co nas rani. Jesteśmy dobrymi, wrażliwymi ludźmi. Nie ma w nas ani wrogości, ani podstępu, ani ludzkiej podłości. Potrzebujemy, jak Maryja, uciec do Pana Boga. Potrzebujemy tego światła, które nam wschodzi, które rozświetli mroki świata. Tego w tym czasie, gdy na świecie tyle niepokojów i wojny, konflikty, nie wiadomo co. Życzę wam, kochani, moi drodzy współobywatele miasta Pułtuska i okolic i goście, życzę wam, jako wasz współobywatel, bo jestem jednym z was, życzę wam zatem pokoju serca. Tego, by zło nie miało do nas przystępu. Całym sercem, szczęść Boże.
Szczęść Boże. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo. Witam serdecznie. Jest w moim kraju zwyczaj, że w dzień wigilijny przy wzejściu pierwszej gwiazdy wieczornej na niebie ludzie gniazda wspólnego łamią chleb biblijny, najtkliwsze przekazując uczucia w tym chlebie. Pisał polski poeta Norwid. Drodzy mieszkańcy Pułtuska i powiatu pułtuskiego, przed nami najpiękniejszy czas w roku, czas świąt Bożego Narodzenia, który od wieków przynosi do naszych domów radość, nadzieję i pojednanie. Dziś spotykamy się na pułtuskim rynku, aby wspólnie świętować Wigilię mieszkańców powiatu pułtuskiego. Dla nas, władz samorządowych, to szczególny moment, podczas którego możemy spotkać się z Państwem i podziękować za zaangażowanie w tworzenie naszej lokalnej wspólnoty. Za chwilę, zgodnie z tradycją, wszyscy podzielimy się opłatkiem. Niech ten wyjątkowy moment jeszcze bardziej nas zjednoczy, a poczucie wspólnoty niech towarzyszy nam przez cały nadchodzący rok. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia w imieniu władz samorządu powiatu pułtuskiego składam Państwu najlepsze życzenia. Niech w tym szczególnym momencie każdy doświadczy bliskości drugiego człowieka. Życzę spotkań w rodzinnym gronie, pełnych wzajemnej życzliwości i radości. Niech te święta przyniosą spokój i będą okazją do refleksji, a towarzyszące przy wigilijnym stole słowa kolędy „Bóg się rodzi, moc truchleje” obudzą w naszych sercach nadzieję i ufność w dobrą przyszłość. Wszystkim życzę zdrowia oraz zrealizowania zawodowych i osobistych planów w nadchodzącym 2025 roku. Szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Burmistrz miasta Pułtusk, pani Beata Jóźwik.
Jest taki czas, co łzy w śmiech zmienia. Jest taka moc, co smutek w radość przemienia. Jest taka siła, co spełnia marzenia. To właśnie magia świąt Bożego Narodzenia. Czcigodny księże dziekanie, pani starosto, państwo radni, drodzy mieszkańcy gminy Pułtusk i powiatu pułtuskiego. Od wielu lat mieszkańcy powiatu i Pułtuska z jedną z grudniowych niedziel poprzedzających Wigilię spotykają się tu, na rynku.
Aby podzielić się opłatkiem, wspólnie kolędować, a przede wszystkim, aby spędzić razem ten szczególny czas, w którym podkreślamy siłę wspólnoty, łączące nas więzi i zgodnie z tradycją staramy się, aby nikt nie czuł się opuszczony, samotny. To dzisiejsze spotkanie to efekt pracy i zaangażowania wielu osób i podmiotów, które często już po raz kolejny zdecydowały się włączyć w to nasze wspólne dzieło. Spotkanie wigilijne mieszkańców Pułtuska i powiatu pułtuskiego. Wszyscy widzimy serce włożone w przygotowanie tego wydarzenia i chcemy wyrazić proste, skromne dziękujemy. Przez wiele lat uczestniczyłam w tych spotkaniach jako wicestarosta pułtuski, a dziś mam zaszczyt stanąć przed Państwem i dzięki Państwu jako burmistrz miasta Pułtusk i prosić, aby przyjęli Państwo i zanieśli do swoich rodzin i domów najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku 2025. Życzę Państwu świąt przeżywanych w zdrowiu, radości i rodzinnej atmosferze, kojących, wartych pamięci. Niech nowy 2025 rok wypełni dobro i pokój, same głębokie, radosne przeżycia oraz szczęście w realizacji osobistych, społecznych i zawodowych planów. Niech nadchodzący rok będzie czasem pomyślności dla naszych małych ojczyzn, sołectw, gminy i powiatu, czego Państwu i sobie życzę, przełamując się opłatkiem. Drodzy mieszkańcy, niech te święta będą takie, jakie chcielibyście, żeby były. Tego Wam życzę. Jak Wy będziecie szczęśliwi, ja również będę szczęśliwa. Wszystkiego najlepszego ode mnie, od przewodniczącego Rady Miejskiej Łukasza Skarżyńskiego i wszystkich radnych. Wesołych świąt!
Dziękujemy pięknie. Proszę Państwa, zaczynamy na scenie, a śnieżynki za chwilę znajdą się wśród Państwa na naszym pułtuskim rynku.
Oczywiście, no tak jak.
Zrodziła dziecinę, Syna Boga Przedwiecznego, pasterze, wstawajcie, do Betlejem nie zwlekając, witać go biegajcie. Syna Boga Przedwiecznego, pasterze, wstawajcie, do Betlejem nie zwlekając, witać go biegajcie.